Yo, yo, that's right, it's me. Witam wszystkich serdecznie. pierwszego września, niektórzy by szli do szkoły, ale jest niedziela. My z kolei zaczynamy drugi miesiąc, drugą edycję e, pojedynku. Tym razem będzie pojedynek ze mną. Tutaj na wstępie od razu chciałbym pochwalić poprzednich uczestników i chciałbym tutaj pochwalić też Łysego, bo nie było jakby wstydu. Gdzieś tutaj team Obstawiamy e, pozostawił po sobie dobre wrażenie, no ale Sebek generalnie tutaj pozamiatał. dwanaście trafionych kuponów na dwadzieścia pięć granych. Wczoraj jeszcze trafiony yy, solidny kupon pod kurs trzy osiemdziesiąt, o ile się nie mylę. No i tutaj w ogóle była deklasacja, nie? Sebek pierwsze miejsce, Łysy na drugim, Esposito na trzecim i Gołąb na czwartym. Tutaj była znaczna różnica punktów pomiędzy pierwszą dwójką a drugą dwójką. Niemniej i tak dla wszystkich gratulacje, bo fajne, fajna była ta rywalizacja, dlatego lecimy dzisiaj z drugą odsłoną i tym razem ja będę tutaj reprezentował team Obstawiamy. Cały miesiąc będziemy się bawić na Superbecie, także będą tutaj oczywiście promocje przed kuponami, no i dzisiaj jest takowa. Jest takowa, jeżeli ktoś by był zainteresowany. Oczywiście jest to skierowane do osób, które jeszcze konta nie mają na Superbecie. No tak wygląda stety niestety rynek w Polsce, że te promocje są skierowane do osób, które jeszcze nie mają konta na danym bukmacherze, żeby tutaj przyciągnąć do siebie więcej klientów, więcej graczy. W Superbecie wygląda to dzisiaj następująco. Jak ktoś jest zainteresowany, promocja na mecz Realu Madryt z Betisem. Link będzie oczywiście w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Zakładacie konto, weryfikujecie, weryfikujecie konto, żeby mieć to od razu z głowy, potwierdzacie zgody marketingowe. To jest kwestia najważniejsza, bez tego nie będą wlatywały absolutnie żadne bonusy, więc sprawdźcie, co to macie. Na szczęście można to nadrobić później, no ale lepiej to mieć od razu zrobione przy zakładaniu konta. Kolejny krok to depozyt minimum pięć dyszek. Tutaj trzeba pamiętać, że jest jeszcze podwojenie depozytu przy pierwszym depozycie, bo jakby nie patrzeć, promocja na mecz Realu Madryt jest tylko rozwinięciem promocji powitalnej. No jak sobie wpłacicie maksymalnie dwie stówki, to wtedy jeszcze dwie stówki dostajecie z racji podwojenia pierwszego depozytu. Ale żeby się zapisać do tej promocji, pięć dyszek absolutnie wystarczy. Tu jeszcze dostajecie od razu ekskluzywny freebet trzydzieści pięć ziko. Kolejny krok to postawienie kuponu single za minimum dwa złote na to, że Real Madryt wygra dzisiaj z Betisem z salda depozytowego. To też jest bardzo ważne. Jeżeli tak będzie, jeżeli Real wygra i postawi z salda depozytowego, to w przeciągu siedemdziesięciu dwóch godzin trzy stówki w bonusie jeszcze tutaj wlatują na twoje konto. Bonusem trzeba obrócić, ile razy tam trzeba obrócić? Trzy razy po kursie jeden dziewięćdziesiąt jeden, także nie jest to nic skomplikowanego. Jak ktoś jest zainteresowany, pierwszy komentarz pod tym filmem, tam będzie znajdowało się link do założenia konta. My lecimy jeszcze z konkursem, nie mogłoby tego zabraknąć. Eee, dwie dyszki, dwie dyszki będą do zgarnięcia, to Łysy wczoraj mówił, że dyszka, czy wczoraj też, że dyszka, ale ja nie wiem, także będzie dycha dziś, dwie dychy będą dzisiaj, najwyżej dostanę pierdziel. Eee, I co? Standardowe zasady, nie? Czyli łapa w górę, subskrypcja tego kanału, w komentarzu typujecie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki. W dzisiejszym meczu pomiędzy Manchesterem United a Liverpoolem typujecie do godziny siedemnastej. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie, czy bez yy, niku gracza na Superbet nie biorą udziału w zabawie. No i dobra, tak jak mówiłem, yy, druga dzisiaj edycja będzie ruszać. Edycja napierdalanka.
Czy pojedynek z grubym. Wtedy był pojedynek z łysym, teraz będzie pojedynek z grubym. Cztery kupony, czterech śmiałków, w tym ja. Oprócz mnie będzie Freddy, Fabregas i Terror. Zobaczymy, kto tutaj będzie na, najlepiej typował na przestrzeni całego miesiąca. Ja już kupony mam zagrane, także możemy tutaj powoli lecieć i dzisiaj polecimy sobie po prostu chronologicznie, tak jak ja to dostałem od góry do dołu. Od Frediego dubel na dzisiaj z kursem. Już wam mówię, jaki tutaj jest kurs. trzy zero siedem. trzy zero siedem kursiwo, także na spokojnie tutaj starcik. Generalnie punktacja będzie wyglądała tak, że dodajemy punkty, które są kursem z trafionych kuponów, czyli jak Freddy trafi ten kupon, no to trzy zero siedem punktu będzie miał przypisane i tak dalej, i tak dalej, nie? Freddy gra na dzisiaj dubla, zwycięstwo Celticu z Rangersami. Celtic dobrze wszedł w ten sezon, w przeciwieństwie do Rangersów, także gdzieś tutaj na własnym, na własnym obiekcie, przed własną publicznością na pewno będą faworytem. Juventus z Romą powyżej półtora gola w meczu i Juventus ma wykonać poniżej sześć i pół rzutów rożnych. Generalnie Freddy nawet tutaj pokusił się o małą analizę co do tych spotkań, także jeżeli ktoś by był zainteresowany, możecie śmiało wbijać na Discorda, tam wszystko jest napisane, ja oczywiście tego nie będę czytał, żeby tutaj filmy nie trwały po dwadzieścia minut, ale sami możecie sobie zerknąć. Powtarzając tutaj, wygrana Celticu z Rangersami, Juventus z Romą powyżej półtora gola w meczu i Juventus ma wykonać maksymalnie sześć rzutów rożnych. Drugi kupon na dzisiaj. Co my tutaj mamy? Od kogo my tutaj mamy? Drugi zameldował się Fabregas dzisiaj i Fabregas zagląda sobie chociażby do Ligi Czeskiej, gdzie grają Teplice z Mladą Bolesław. Ja tu się gubię dzisiaj, nie? Gubię się dzisiaj strasznie, ale to musicie mi wybaczyć. Będzie lepiej, będzie lepiej. Wejdę tutaj w rytm z powrotem filmowy. Teplice z Mladą Bolesław. Mlada Bolesław ma strzelić gola i Teplice mają otrzymać powyżej półtora kartek. Według tego, co czytałem od Fabregasa, bardzo fajne dwa zdarzonka, które się często zdarzają. Tak jak mówiłem, na Discordzie będą znajdowały się e, opisy do tych typów, jeżeli ktoś będzie oczywiście chciał podawać, bo to nie jest e, obowiązkowe. Rosenborg z Molde powyżej dwa i pół gola, to mi się osobiście bardzo podoba, bo Rosenborg ostatnio w coraz lepszej formie jest, no a Molde to wiadomo, Molde to jest Molde. No i tutaj mamy następny kupon od Terrora, a generalnie jeszcze wracając, wracając tu jeszcze nie, przez, nie przeskoczę. trzy pięćdziesiąt cztery w kursie Fabregasa, czyli jeżeli wejdzie, tyle punkcików będzie dodane. Lecimy dalej. Terror ma dzisiaj również dubla przygotowanego. Schalke z Kolonią, druga niemiecka Bundesliga, czyli jakby nie patrzeć, konik Terrora, powyżej dwa i pół gola w meczu. Ja jakby tutaj tej drugiej niemieckiej nie śledzę, no ale patrząc na kurs, jest to zdarzenie z dużym prawdopodobieństwem. Chyba że tu nie ma, chyba że jest właśnie jakiś, yy, jakaś niespodzianka i jakaś yy, trap, pułapka, nie? Od bukmachera. Yy, I Radnicki z Crveną Zvezdą, powyżej półtora gola w meczu i Crvena ma wygrać. No Crvena wiadomo, co sezon faworyt do wygrania ligi, yy, także tutaj jeden pięćdziesiąt kursiwo na to, dwa dwadzieścia dziewięć łącznie. Yy, troszkę tutaj spadł od momentu wrzucenia yy, kuponu na Discord. No tak to będzie wyglądało, nie? Niektórym będzie troszkę rosło, niektórym będzie spadało, ale tutaj terror na razie idzie najspokojniej. No i mój kupon dzisiaj na końcu, jako gospodarz będę ostatni. Ja poleciałem w trebla i ten trebel jest dosyć mocny w mojej opinii. Chelsea z Crystal Palace powyżej dwa i pół gola w meczu. No Chelsea, wesoły futbol, wystarczy spojrzeć na poprzednią kolejkę. Coś fantastycznego. Myślę, że tutaj trzy brameczki też będziemy mogli zobaczyć. Legia Warszawa z Motorem Lublin. No tutaj wydaje mi się, że ten Motor gra dobrze, ale na wyjazdach, na wyjazdach może być ciężko, tym bardziej przy Łazienkowskiej. Na pewno będzie full. Legia przed przerwą na reprezentację, awansik już jest załatwiony. No wszystko tutaj wskazuje na to, że powinni sobie poradzić. No i Lille z P S G powyżej dwa i pół gola po kursie jeden siedemdziesiąt pięć, coś pięknego, bo te P S G też mocno weszło sezon, też pokazują swoją siłę w ofensywie. W mojej opinii wydaje mi się, że jakby taki ciężar czy kamień z serca mi spadł, że nie ma już tego Mbappé, mogą sobie postrzelać jak chcą, nie muszą grać na jednego zawodnika i tak to będzie właśnie śmigało. Myślę, że tutaj trzy brameczki też zobaczymy. cztery dwadzieścia kurs, no i tyle punktów będzie przypisane. Ja tutaj lecę ostro od samego początku. Jak uda mi się trafić kupon, no to już będę miał fajną przewagę, no i zobaczymy, co to dalej będzie. Mamy wszystko pograne, wszystko wam tutaj pokazałem, za chwilę odpalam jeszcze live'a na Obstawiamy. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, wbijajcie. Jak nie, no to standardowo życzę wam nie, nie, niebanalnej niedzieli, o może tak wybrnę z tego, niebanalnej niedzieli i my widzimy się jutro na kolejnym filmie. Siema!